Siema, ja jestem Marcel. Od jakiegoś czasu nie było mnie na YouTubie i nie było odcinków. Wiem, przepraszam was, ale na dzisiejszym odcinku już powróciłem i otworzymy sobie gazetę Just Kick-it z kartami Euro 2020 i mam jeszcze tutaj parę paczek, jak widzicie, żeby nie było za nudnego odcinka. No i mamy tu gazetę numerek 5. Co prawda maj, mamy czerwiec już, ale gazeta z maja. Cena 13 zł takiej gazety. No to co, otworzymy sobie dzisiaj tą gazetę. I mamy jeszcze tu 5 paczek, to zaczynamy, przechodzimy do gazety. Mamy gazetę i tu mamy karty i limitki. Dwie paczki i dwie limitki powinny być. Dobra, pokażę wam od razu te limitki. Macie tu kodzik. Pierwszą jest Emil Forsberg, jak widzicie, ze Szwecji. I kolejna Gianluigi Donnarumma z Włoch. Tak wyglądają limitki. Zaraz wam pokażę gazetę. Zobaczymy, co w ogóle ma być w następnym wydaniu. Tu mamy dwie paczki, więc sobie zaraz otworzymy i zobaczymy tą gazetę. Na szybko przeglądzik gazetki. Tylko mnie obchodzi, co ma być w następnej, więc nie będę wam tutaj wszystkiego pokazywał za bardzo. O, mamy następną gazetę, a to będzie... A, dopiero we wtorek 23 czerwca. No to na koniec czerwca prawie, że. Mamy też dwie limitki, tu będzie De Jong i chyba Milik. Tak, Milik i jedna saszetka. Aha, plus karta coin z limitowanej edycji o wirtualnej wartości. Aha, można wykorzystać w grze, czyli będzie ten kodzik taki na karcie limitowanej. Dobra, coś mi się tu sfokusować nie chciało. Mamy te limitki. Dobra, i mamy tutaj, tu jest 5 saszetek i 2, czyli 7. Może jakieś szczęście na powrót. Zobaczymy, więc otwieramy pierwszą paczkę. I od razu tu mamy kartę specjalną z Austrii. Austria. Jedenastka cała. Bazówek chyba nie będę wam pokazywał, znaczy nie będę czytał. Przelecimy sobie, o, mamy Milika. To jest pierwsza paczka z gazety. Będzie jeszcze jakaś karta specjalna? Nie, ale Krychowiak, zobaczcie, dwóch Polaków. Następna saszetka.
Zaczynamy od karty specjalnej Fans Favorite. Hradeki z Finlandii, tak? Dobra, i tu będą bazóweczki. Tu są Niemcy jeszcze. I co to? Jedna karta specjalna? Szar. Chyba wypadało więcej, tak mi się wydaje. Zobaczymy, otwieramy tą saszetkę. Może tu będzie więcej. Anglia, Hiszpania, Thiago. Dalej Austria, Finlandia. Jakiś bonus, co to będzie? Stadion? Nie, karta 11. Zobaczcie, zobaczcie, znowu Austria. I tu będzie o, to jest już więcej specjalnych, czyli w tej gazecie po jednej tylko wpadło. Tu jest Goal Machine, Sterling z Anglii i jeszcze Fans Favorite Matuidi z Francji. Dobra. Kolejna paczka. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę do góry i subika. Kto jest nowy, więc niech zostawi. Co, jakieś powtórki są, czy mi się wydaje? Chyba był ten zawodnik. Tu będą karty specjalne. Mamy jeszcze Finlandię. Pierwsza karta specjalna. Fans Favorite Shaqiri. I tu jest Werner, Goal Machine i jeszcze kapitan Kier. Trzy saszetki zostały. Sensi, Włochy, o, Zieliński, Polska. Fajnie. Veltman. Moutinho. Jakaś Bułgaria mamy, kartę. Też są trzy specjalne, czyli w tej z gazet, z tych saszetek wypadało po jednej. I mamy tutaj kartę Midfield. Mamy kartę Midfield Multiple. I dwie całe drużyny. Jak widzicie. Dwie saszetki do końca. Portugalia. O, Krzysztof Piątek, jak się Polacy sypią. Alderweireld, Belgia. Samuel Umtiti. Znowu piszę tu bonus.
A to jest bazówka De Bruyne, myślałem, że to specjalna. To lecimy tak o. Przełożymy sobie tego bonusa na sam początek i tu mamy Hiszpania. Logo, team logo. Chiellini, fans favorite i uwaga, multiple z Chorwacji, Modric, Brozovic i Rakitic. A, jeszcze jedna saszetka, o kurde. Bym odcinek skończył i saszetki bym nie otworzył. I czy tu będzie najrzadsza karta rarka? Zobaczymy w tej saszetce. Jordi Alba. Niemcy. Trzy karty specjalne. Pereira jeszcze z Portugalii. I tu mamy Turcja. Line up. Karta fans. Royce, fans favorite i Defensive Rock Varane. Rafael Varane. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Łapeczka do góry, subik. Do następnych. Trzymajcie się. Cześć.